Cześć, jestem Magda z Selfmastery.pl, a to jest krótki film z serii Mastery Insights, w której będę dzieliła się wskazówkami rozwojowymi, użytecznymi obserwacjami i refleksjami. Dzisiaj opowiem o tym, jak odpocząć. Wiele osób mówi o tym, żeby wpisywać na swoją listę zadań czas na odpoczynek, żeby świadomie blokować ten czas w kalendarzu. I z jednej strony to jest w porządku, bo rezerwuje nam ten czas na to, o czym często realizując kolejne zadania po prostu zapominamy. Z drugiej strony połączenie odpoczynku z listą zadań wydaje mi się trochę niebezpieczne. Dlatego, że istnieje potencjalne ryzyko, że zaczniemy traktować odpoczynek czy czas dla siebie jak kolejne zadanie. W pędzie, w którym realizujemy swój plan, joga, medytacja, czytanie książki albo wyjście na spacer mogą stać się po prostu kolejnymi rzeczami do zrobienia. Z mojego doświadczenia wynika, że kiedy tak się stanie, ten czas traci swoje walory, przestaje być odpoczynkiem. Odhaczenie tego w kalendarzu nic nie zmienia w takiej sytuacji, poza powiększeniem naszego zmęczenia. Osobiście zauważam, że po paru godzinach siedzenia spacer czy joga bardzo mi służą. Ale to, czy one mi służą do odpoczynku, czy mnie obciążają, jest związane z moim sposobem myślenia o tym czasie. Jeżeli to jest czas odpuszczenia, to w porządku. A jeżeli to ma być odhaczenie punktu na liście zadań, to nie za bardzo. A jak jest u Ciebie? Zauważasz coś takiego? Jak myślisz o swoim czasie wolnym? On jest wolny, czy jest kolejnym zadaniem, po którym jest kolejne zadanie? Jeżeli to, że idziesz na spacer, jest po prostu elementem planu, to na ile rzeczywiście odpoczywasz i czy w ogóle o to chodzi w odpoczynku? Myślę, że to są bardzo ważne pytania, bo żyjemy w świecie, który odpoczynek traktuje jak środek do większej produktywności i jak coś, co trzeba zrobić, żeby móc robić dalej. Dobrze to podejście do odpoczynku oddaje wyrażenie going through the motions. Niby coś robię, ale tak naprawdę mnie w tym nie ma. To wszystko zamiast świadomego odpuszczenia i rozluźnienia, bez którego daleko nie zajedziemy z tą listą zadań. Dlatego blokowanie czasu na odpoczynek w kalendarzu w porządku, ale niech to będzie połączone z odpowiednim podejściem do tego czasu. I sobie, i Tobie życzę prawdziwego odpoczynku. Jeżeli nie chcesz przeoczyć żadnego materiału, subskrybuj kanał Selfmastery i zapisz się do newslettera. Link do formularza znajdziesz w opisie tego filmu. Formularz znajdziesz na stronie selfmastery.pl. Jeżeli potrzebujesz kontaktu osobistego i coachingu, też zapraszam na selfmastery.pl. Bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.